Woda dzisiaj idealna.
Wciąż tylko sprzątanie.
Czas popływać.
Ups, e, mój błąd.
Co się ze mną dzieje? Potrzebuję lekarza. Potrzebuję pomocy lekarza.
Cóż to za dziwactwo? Leczę tylko wampiry, a nie jakieś tam ryby.
Wampiry? Może zrobisz wyjątek dla syrenki?
Och, no dobrze, nie ruszaj się. Okej, teraz zagryź. Spokojnie, jesteś bardzo dzielna. Jeszcze tylko jedna rzecz. I gotowe.
Naprawdę? Moje zęby!
Co, za długie? Mogę przyciąć.
Pomocy! Zostaw mnie w spokoju! Ha?
Siedź spokojnie, mała rybko. Nie podobają ci się kły? To się ich pozbędziemy. Gotowa? Trzymaj się.
Mój ząb!
Auć!
Chyba się udało. Nie lubię ostrych zębów. Dziękuję. Teraz mogę normalnie jeść.
Co to za smród? Cuchnie potwornie, fuj.
Moja kanapka? O.
Co to takiego? Czyżby? Czosnek? Precz z tym okropieństwem! Nie chcę umierać! Ponownie!
Co się stało? Muszę się stąd wydostać. Poślizgnęłam się. Auć! Moja szyja! Coś mi chrupło! Pomocy, proszę! Co robisz? Po co ci te koraliki?
Jak się leczyć? To w dobrym stylu.
Boli mnie kark.
Załóż to.
Wow, od razu lepiej. Jaki śliczny.
Polecam się na przyszłość.
Znowu to samo.
Ups, sorki. Odpoczywaj sobie.
Koniec z tym. Wracam do domu. Coś mnie jednak boli.
Wygląda na złamany ogon, ale bez obaw. Wiem, jak temu zaradzić. Grunt to unieruchomienie. Zaufaj mi, znam się na tym.
Nie bij mnie! Wciąż boli.
Tuż po tym nic już nie poczujesz. Gdzie ona polazła?
Nie lubię zastrzyków.
W porządku, zaraz zmienisz zdanie. Spójrz mi w oczy.
Pomocy! Wow. Co? Chyba mi się przysnęło. Czy to pająki?
Oczywiście.
Zabierz je! Czy to był sen?
Obawiam się, że nie.
Boli mnie brzuch. Coś mi się tam przewraca.
W takim razie zajrzyjmy do środka. Żel jest zimny. Czas na szybkie U S G. Ciekawe, co znajdziemy.
Widzisz coś?
No proszę.
Co to ma znaczyć?
Gratulacje, będziesz mamą.
O nie! Cześć, mamusiu! W kulki sobie lecisz.
Fałszywy alarm.
Daj mi to! Nie dziecko, tylko duża kupa.
Musisz iść do łazienki?
O tak!
Fuj.
Świeża krew! Nadlatuję!
Komary czują twoją krew.
Daj się napić! Chociaż kapkę. Hej, chłopaki!
Co jest grane? Co tak biegasz w kółko?
Chcecie tej krwi? Na pewno? To sobie weźcie. I wynocha. Tak to się robi.
Co to było?
Jesteś nieco odwodniona. Chcesz się napić? Proszę bardzo.
Poczek... Woda morska? Co się stało?
Tego potrzebowałam. Poprawia smak drinka.
Dzięki.
Orzeźwiające. Doskonale. Czas na lunch. Smacznego.
To ma być jedzenie? Mało apetycznie.
Polej sobie sosikiem. Zdrowy i pożywny. Gwarantuję. Śmiało, zajadaj.
Skoro nalegasz, miejmy to już za sobą. Jakieś takie żylaste paskudztwo. Zaraz zwymiotuję. <coughs>
Czemuś taka wybredna?
Chyba mi zaszkodziło.
Och, te syreny. Zaraz, prawie trzydzieści lat po terminie ważności. Muszę działać szybko. Wyciągnę to z ciebie. Chyba się udało. Ale syf. To chyba wszystko. Nie ma to jak kły. Dobre na każdą okazję.
Już mi lepiej. No to lecę.
Nie tak szybko. Musisz zapłacić.
P- pieniędzmi? Mam tylko to.
To jakiś żart? Próbujesz mnie oszukać?
Co powiesz na to?
Oferujesz swoją krew? Przyjmuję. Do pełna poproszę. Dalej, dalej. Już czuję ten upojny aromat.
Tak, tak.
Mniam.
Świeżutka krew. Pełna strzykawka.
Dawaj. Jeszcze ciepła. Zaraz. Dziwnie smakuje.
Co ty nie powiesz?
Co tam gadasz? To nie była krew.
Sok pomidorowy? Nie mogę w to uwierzyć. Sprytne. Przechodzę na weganizm.
Uff. Hej, to mój chłopak. Zrywa ze mną? Ale... O,
O nie. Wygląda na złamane serce. Muszę działać szybko. To moja specjalność. Wow! Więcej znieczulenia. Dobra. Uwaga, wyjmuję. Pęknięte na pół. Do niczego. Na szczęście mamy zamiennik. Czas na transplantację. Tadam!
Co? Już nie jestem smutna.
I już do niej nie dzwoń, skończyła z tobą. Załatwione.
Moja bohaterka. Dziękuję. Auć, coś mnie zabolało. O nie.
Co? Znowu? Pilnie potrzebuję wody. I zamierzam jej to dać. Ale najpierw ochrona przeciwsłoneczna. Jako wampir wolę nie ryzykować. Słońce już mi nie straszne. Plus parasolka. Zabiorę cię do wody. Ile ty ważysz? Potrzebuję obu rąk. Żeby tylko nie było za późno. Coś jest nie tak. Hej! Obudź się!
Co? Znowu mnie uratowałaś.
Cieszę się, że żyjesz.
Skakuj, woda jest cieplutka.
Wow, faktycznie!
Mówiłam. <laughs>
<laughs>
Wow. Huh? Ble. Mogę się z wami pobawić?
Chcesz się przejechać na moim wielorybie? <laughs>
Przepraszam. Hej! <laughs>
Co?
Nie jesteś syreną?
Auć! Co? Jak to fake?
Syrenia policja, do aresztu.
Chcę zadzwonić do prawnika.
Nie ruszaj się, nie mrugaj.
<laughs>
Haha, mam cię.
Ło, nie mogę być w więzieniu.
Możesz. Syreny są wolne, kujonki trafiają do więzienia.
Jak mam się stąd wydostać? Szkoda, że nie jestem syrenką. Bo... <laughs> Co to takiego? Czyjeś nogi? O, żeż ty! Aaaa!
Haha.
Czuję się jak w horrorze. A, a, a pcik! Fuj! Chyba się przeziębiłam. Ups! Co ja narobiłam?
Witaj, młoda damo. Jestem tu, by pomóc ci zostać syreną.
Magiczne lustro? Co mam robić?
Hmm. Spójrz w górę.
W górę? O! Co za dziwne pudełko! Wow! To środek do usuwania pryszczy! Spróbujmy! O!
Bum! Hurra! Precz z pryszczami! Hej, co jest grane? Czemu przestał działać? O, głupi gadżet! Hmm, znam inny sposób. Dzień dobry, pani Krab. Pilnie potrzebuję asystenta. Pomożesz mi? Nieźle. Twoje szczypce są bardzo przydatne. Uj. Nie próbujcie tego w domu, dzieciaki. To był świetny pomysł. Ostatni.
Sorki, spiesz mi się, papa!
No wiecie co? Pozostały mi tylko palce. Ostrożnie.
Hm? Co to ma znaczyć?
Um,
Co? Ohyda. Błąd, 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 błąd.
udało się! Co? To moja szansa! Penseta posłuży mi jako wytrych. Kilka chwil i będę wolna. Ups.
Co robisz?
Um, złamała mi się pensetka. Potrzebuję innego planu. W międzyczasie wyskubię sobie brwi. Auć! Jak inne dziewczyny to robią? Gotowe! A? Została czerwona plamka.
Uwaga. Posiłek dla więźnia.
Najwyższy czas na lunch.
Prosto z dna morza. Ha, ha, ha.
Fuj!
Smacznego.
Dzięki. Bleh, to nie jest żarcie dla ludzi. Co jeszcze mam w pudełku od syreny? Wow, zestaw do makijażu. Hmm, mam pomysł. Widziałam ten trik na TikToku. Do dzieła. Nakładamy trochę cienia na siatkę. I gotowe. O, głowa mi urosła czy co? Uff. Wow, niezły efekt. Może by tak jakąś ozdóbkę. Będę wyglądać mega uroczo. Perłowy deszcz. <laughs>
Nie wolno śmiecić. A. Awaria. Moja bateria.
Przepraszam. Wow, ale syreni makijaż to nie koniec. Aha! Morską biżuterię można użyć na wiele sposobów. <laughs> Haha! Pomaluję muszelki cieniem do powiek. A następnie nałożę je na oczy. Olśniewające! Hej, panie robot!
Słucham.
Czy wyglądam jak syrena?
Cóż. Twarz się zgadza. Włosy nie.
Jak to? Wypuść mnie! Nie mogę tu dłużej siedzieć!
Przestań, przestań.
Um, nawet nie spytam, co to.
Tryb uśpieniał.
To moja druga szansa. Pożyczę sobie twoje klucze, okej? <laughs> Okay? Haha! Głupi toster.
Stój.
Hasta la vista! <laughs>
E, gdzie ja jestem? Gdzie jest więzień?
Ty.
Ha? O, ja tylko... Nie chcę wracać do celi! Poskarży się do komitetu La La Life! Aaaa!
Poskarż się toalecie. A.
Um. O, czemu moje włosy są nagle niebieskie? Co się... Ble! Wyglądam jak mop. O, a teraz jak pudelek. Nie mam szczotki, więc użyję widelca. O, powinnam częściej myć głowę. Wow, od razu lepiej. Boska fryzura. Co? O nie, mam wysuszone usta. Jeszcze tego brakowało. O.
Wiem, jak ci pomóc.
Ha? Że co? Po jakie licho mi kokos? Hmm, właściwie to znam pewien przepis. Ha? Mua! Hej-ja! Precyzyjny cios! Moje ręce to zabójcza broń! Chodź, ośmiorniczko, wpadniesz na imprezkę. Haha, może drinka? Spróbuj wody kokosowej. Daj coś od siebie. O to chodziło! Po zamieszaniu mam domowej roboty pomadkę do ust. Mam nadzieję, że zadziała. Mua! Wow, moje usta są pełne i świeże. Te ciuchy do niczego się nie nadają. O.
Nowe komunikaty.
Aha, co my tu mamy? Akurat mój rozmiar. O, nie mogę dosięgnąć. Chwileczkę. Nie jestem wędkarzem, ale... Iha!
E, co się dzieje?
Mm, jak to? E, ups.
Hmm, zakaz wędkowania.
Sorry, to chyba twoje. <laughs> To było niespodziewane. Ale mam to, co chciałam. Ha! Wynalazłam nowy styl mody. Żegnajcie paskudne ciuchy. Czas na majteczkową rewolucję. Nieźle. Teraz czas na ozdoby. Perły, jak przystało na modną syrenę. Haha! O kurczę, mój nowy top jest niesamowity. Teraz wyglądam jak syrena.
A, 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 a. Zerknij w dół, kochanie.
Co? A no tak, ogon. Co mam robić?
Mmm, to bardzo proste.
Ha? Ogon syreny? Jest za mały.
Oj tam, włóż go do wody.
Jasne. Fuj, nieważne. Wolałabym w umywalce, ale woda to woda.
<laughs> O wow! To dopiero ogon godny syreny! Wreszcie! Moja metamorfoza dobiegła końca! Jestem prawdziwą syreną! Hej, robocik!
Co? Święta matryca, jak to zrobiłaś?
Wypuścisz mnie teraz?
Eee, oczywiście.
Haha! Jestem wolna! Dziękuję, lusterko!
Pa, pa.
Uważaj! O!
Nic jej nie będzie.
Zapomniałam, że nie mam nóg!
Pomogę pani.
Super! Chris zaprosił mnie na imprezę! O, jak fajnie być syreną!
Wspaniały dzień zaczyna się od wspaniałego śniadania. Prawie gotowe. Pachnie smakowicie. Jak gofry to tylko z dodatkami. Wszystkiego po trochu, plus ekstra posypka. <laughs> Aż mi ślinka cieknie. Mm, mm, mm. Wyrazy uznania dla szefa kuchni. Chwileczkę. Skąd to się tu wzięło? Wow, Rachel daje koncert. Tylko dla syren. Jejku, jak ona jest piękna. Muszę się tam jakoś dostać.
La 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 la.
A to znaczy, że muszę zostać syreną. A, idę po ciebie, Rachel. <laughs> Tędy proszę. Witaj w moim pokoju.
O, cześć, Timmy. Nie sądzę.
Mm, Okej, wychodzimy. Wiem, to nie te klimaty, ale mam genialny plan. W postaci magicznej muszelki. Uwaga! Jestem bardzo ciekaw, czy... Wow! Naprawdę zadziałało. Pokój największego pana Rachel. Może być super.
Idealnie.
A więc... Yy, yy, co to za okropny zapach? Ktoś zapomniał wnieść śmieci, czy co?
Kolacja prawie gotowa. Chodź zjeść, Timmy.
To chyba stąd ten zapach. O, dzięki. Kocham cię, mamusiu.
Ale moja ryba. Mm.
Dokładnie tego potrzebuję.
Łuski ze zwykłej ryby?
Taki wygląd mi się marzy. Do dzieła. I jak ci się podoba?
E, średnio. Kiedy ostatnio byłeś u dentysty?
Coś nie tak z moimi zę...
Jakby ci to powiedzieć? W każdym razie dla syreny najważniejszy jest ogon.
Ogon! Ja mam tylko śmierdzące stopy. Chwilka. Co to takiego? Niezła piosenka, kolego. Dziękuję bardzo.
E, sorki. Mam przed sobą sporo pracy. Jestem niezły z plastyki. Ale to będzie wymagające. Szkoda czasu. Patrzcie i podziwiajcie. Zacznę od yy, zaznaczenia łusek. A następnie płetw. Całkiem nieźle mi to wyszło. Prawie jak syreni ogon. Pozostało tylko przymierzyć. Spodni już nie potrzebuję. Jak wyglądam? Czy jestem już syreną? No kurczę, to, to dopiero wstyd. Wszystko da się naprawić kawałkiem taśmy. Może więcej niż kawałkiem. Przecież nie założę paska. Nie jestem pewien, ale chyba... Wystarczy. Syreni ogon, jak się patrzy. Fajnie, jestem gotowy. Lecę na koncert. Tylko powolutku.
Co? Muszę to wrzucić na fejsa. Przezabawne.
Hmm. Możesz wejść.
Dziękuję bardzo.
Następny. Stój. Czy to ma być syreni ogon? Y nie ma mowy. Wynocha. Ale ja muszę się tam dostać.
Streszczaj się. Jak ci się podobają? Tak przypuszczałam.
To nie fair. Ja takich nie mam. Ty! Zabrałeś mi dom! Ej, e, muszę się zakryć. To była totalna porażka. <laughs> Nigdy nie zobaczę dziewczyny moich marzeń. To takie niesprawiedliwe. Pomocy!
Biedaczysko. Co powiesz na małą pomoc? Hmm?
Czy to dla mnie? Co to jest? Rachel chce mi pomóc? E, Okej. Operacja koncert Rachel, podejście drugie. Przede wszystkim lepsza cera. Rybie łuski to był kiepski pomysł. Ech, co to za przystojniak? Hmm? Ech, okropne pryszcze. Muszę się ich pozbyć. To dziwnie satysfakcjonujące. Ech, ech. Hmm? Powinienem najpierw nawilżyć. O to mi chodziło. O, jakie miłe uczucie, odświeżające. E, tylko czemu tak swędzi? Nie rozumiem. Chwileczkę. <gasps> Dla psów?
<laughs> O, wybacz. Załóż tę maseczkę. Zawiera ekstrakt z wodorostów.
E, dzięki. Mam nadzieję, że zadziała. Wodorosty są chyba dobre do skóry, prawda? Mogę się zrelaksować. Ech, to jest to. Spójrz, Rachel. To wszystko dla ciebie.
Czuję się taka wyjątkowa.
Oczywiście bez tej maseczki. Nieskazitelnie czysta skóra.
Znaczna poprawa do przyjęcia.
Hmm, cieszę się.
O, o.
Aaaa!
Co jest grane? Ups.
Zostaw mnie!
Jedzie mi z ust, czy jak? Hej, skąd się wzięło? Mój błąd. Dobra, kolejny krok to zęby.
No, są dość parszywe.
Tak myślisz?
Skorzystaj z tego.
Wow, wielkie dzięki. Wezmę od razu wszystkie. Zaczynam wielkie żucie. Wow, mocno miętowe. Aż mi się szczęka zmęczyła. I jak, już wybielone? Przekonajmy się. No i jak? Sporo się zrobiło tej gumy. O rany, ile tam tego jest? Wreszcie. A teraz chwila prawdy. Nawet nie wiedziałem, że mi tu rosną włosy.
Hmm, z tym też mogę ci pomóc.
Naprawdę? Hej, czy to dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć. Maszynka do golenia? Właśnie tego potrzebuję. Koniec z nadmiarem brwi. Teraz jeszcze ślady wąsów. Łatwizna. Gładka jak skóra niemowlaka. Doskonale. No, prawie. Długość to jak koński ogon, ale nie na długa.
Ale byłeś zarośnięty.
Byłem, ale już jestem gładziutki. Podoba ci się, Rachel? E, trochę masz na... E, mm, mm,
To nie moje. Weź to.
e, e, ciężkie. Co tu jest? E, nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tyle pięknych kolorów i różne rodzaje brokatu. Wow, to mój szczęśliwy dzień. Dobra, do dzieła.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your presence, rest my head inside your hand. Close to you, so you can hear my heart.
Nigdy mnie nie złapiesz. I co, głupio ci? Hej, skąd to leci? Niezła muza. Dobra, dobra, zabieram cię na posterunek. No dalej.
Close to you, I wanna be close to you, so I can feel your presence, rest my head inside your hand. Close to you, so you can hear my
Nieźle, co? Problem w tym, że niewyraźnie widzę. Bez okularów nie da rady.
Nie zupełnie.
Wow.
Jest inny sposób. Chodź no tu.
Wow.
Okulary są do kitu. Szkła kontaktowe są o wiele atrakcyjniejsze. Zresztą sam zobacz.
Wow, widzę ostro. I podoba mi się to, co widzę.
Super! Teraz został jedynie ogon. Proszę bardzo.
Co?
Zaufaj mi.
Okej, skoro tak mówisz. O, Cóż to? Ciągnie się i ciągnie. No, mój własny syreni ogon? Zawsze o takim marzyłem. Jakby był specjalnie dla mnie. Ale ta koszula zupełnie nie pasuje. Tak lepiej.
Ej, daj mi to! Wow, zakochałam się!
Idę do ciebie, Rachel. Tym razem na pewno mnie wpuszczą. Bo jestem prawdziwą syreną. Mua.